Zapraszamy na streama.
Planszowe Bestie.
Halo, halo. Najpierw nas słychać, a teraz będzie nas widać z tej strony Planszowe Bestie. Ja nazywam się Teos i pokażemy Wam dzisiaj grę Small World, którą w Polsce wydało Rebel, wydawnictwo Rebel. To jest akurat egzemplarz, który już ma wiele, wiele lat i jest to egzemplarz angielski z polską instrukcją wydrukowaną, także nie martwcie się, ponieważ egzemplarz polski wygląda dokładnie tak samo, tylko będzie miał po prostu polskie nazwy w grze. Dobrze, dziękuję za pudełko. Przechodzimy już do zasad w grze Small World, w tej grze podstawowej. Będziemy tutaj grali od 2 do 5 osób. Każdy z nas prowadzi takie różne fantastyczne frakcje do zwycięstwa. Zwycięstwo będziemy osiągać przez dominację na planszy. Plansza jest podzielona na różne regiony i my będziemy starali się tą naszą frakcją prowadzić na tyle dużą ekspansję, żeby jak najwięcej punktów zdobyć. Ale to nie jest wszystko, ponieważ w trakcie gry będziemy mogli zdecydować, że nasza frakcja już odchodzi w zapomnienie i będziemy nią wymierać, dzięki czemu będziemy mogli wykupić sobie nową frakcję, którą z powrotem wprowadzimy na planszę. To, co musimy sobie przygotować przed grą, to jest odpowiednia planszetka. W grze mamy dwie plansze, które są dwustronne i one są oznaczone w zależności od tego, na ilu graczy będziemy grali. Tak? Czyli tutaj widzicie już rozkład gry na 3 osoby. Na odpowiednich polach na mapie, gdzie znajduje się taki celownik, musimy sobie ułożyć pioneczki szarych, takich neutralnych ras, zapomnianych plemion, które są takimi neutralami i powodują, że wejście na poszczególne regiony będzie troszeczkę trudniejsze. Plansza jest podzielona na regiony, one są oczywiście rozgraniczone takimi białymi liniami. Na niektórych z nich znajdują się różne specjalne symbole, kopalnie, jaskinie, jakieś takie magiczne symbole. To oczywiście tutaj wszystko jest na tej mapce. Na każdym obszarze gór musimy położyć sobie żeton właśnie reprezentujący góry oraz mamy też tutaj licznik rund. Te rundy też zależą od ilości graczy, no i mamy po prostu żeton, który nam będzie ten czas gry odmierzał. Tutaj każdy gracz po prostu otrzymuje 5 sztuk złota i złoto to są jednocześnie punkty, które zdobywamy w grze. Jeżeli kojarzycie inne gry wydawnictwa Days of Wonder, to jest to dla Was pewnie mechanika popularna i znana. To, co musimy sobie przygotować, no to oczywiście też zasoby, czyli odpowiednie monetki. Mamy też taki zasobnik z żetonami poszczególnych frakcji, jakieś żetony dodatkowe, legowiska, fortece, inne tego typu rzeczy.
No i musimy oczywiście przygotować sobie zestawy tych ras, które będziemy prowadzić. Mamy tutaj żetony, które pokazują nam jakieś rasy, tutaj akurat czarodzieje, czy tam szczury i tak dalej, i tak dalej. I do takich żetonów ras będziemy dolosowywali sobie żetony specjalnych zdolności. Także tutaj każda ta kombinacja jest po prostu niepowtarzalna i w każdej grze ten układ, ten zestaw rasy i specjalnej zdolności może być zupełnie różny. Wykładamy 5 takich obok planszy i zostawiamy też otwarte jak gdyby te zestawy jako taka talia do dobierania. To też jest zestaw, który można wykupić. To, w jaki sposób gramy, to zaczynając od gracza, który ma najbardziej szpiczaste uszy i kolejno, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, każdy z graczy będzie rozgrywał swoją turę. A tura wygląda w ten sposób, że w pierwszej rundzie gry po prostu będziemy musieli wybrać jakąś rasę, zapłacić za nią, jeśli jest to konieczne, a następnie prowadzić podbój na planszy. Jeżeli wybiorę rasę, która jest na samym górze tutaj tych dostępnych po prostu zestawów, to biorę ją i nic za nią nie płacę. Wszystkie te pozostałe zestawy po prostu przesuwają się do góry i odkrywa się nam nowy zestaw ze stosu. Natomiast jeżeli chciałbym wziąć jakąś rasę, która będzie miała nad sobą inne rasy, czyli przykładowo wybiorę sobie takie leśne szczury, to w tym momencie, biorąc taki zestaw, muszę zapłacić jedną sztuką złota, czyli jednym punktem na każdą rasę, która się znajduje ponad nią, tak? No i wtedy też dokładnie przesuwam wszystkie pozostałe do góry i pokazuję, odsłania mi się coś nowego. Jeżeli chodzi o tą rasę, to mamy tutaj też duże takie wartości liczbowe, jeżeli chodzi zarówno o kafelek rasy, jak i kafelek specjalnej zdolności. Suma tych cyfr to jest po prostu liczba żetonów, którą otrzymam i którą będę prowadził ekspansję, tak? Czyli w tym wypadku mam 12 żetonów szczurów. Szczury same w sobie, ponieważ są aż tak liczne, nie mają żadnej specjalnej zdolności, natomiast zdolność leśna powoduje, że będę otrzymywał dodatkowy punkt za każdy przejęty kafelek, region, który jest regionem z lasem. Tak jak widzicie tutaj na mapie, te regiony też mają różny jak gdyby typ terenu, tak? Mamy właśnie góry, mamy bagna, mamy pola, mamy lasy, mamy łąki i co tutaj jest jeszcze? Aha, no i mamy oczywiście wodę.
Jeżeli chodzi o wodę, to z jednym wyjątkiem, czyli rasą, która ma po prostu zdolność specjalną, która pozwala nam umieszczać właśnie te swoje żetony na wodzie, co do zasady wody nie można podbijać. No i teraz, kiedy otrzymałem już moje żetony, prowadzę pierwszy podbój na mapie. Jeżeli chodzi o wejście na mapę, to mogę wejść z dowolnego regionu, który znajduje się przy krawędzi planszy, albo który jest styczny z morzami, które znajdują się w rogach mapy, tak? Czyli mogę na przykład wejść od tej strony. I teraz tak, prowadząc podbój, po prostu będę wykładał swoje żetony na planszę w taki sposób, żeby moje żetony równoważyły siłę, która jest potrzebna do zdobycia danego regionu. Każdy region bazowo wymaga ode mnie dwóch żetonów, natomiast każdy dodatkowy żeton, czy to będzie przykładowo żeton gór, czy to będzie żeton jakiejś neutralnej frakcji, czy to będzie w końcu żeton przeciwnika, to jest po prostu jeden dodatkowy żeton, który muszę zapłacić, żeby na jakieś pole wejść, tak? I w ten sposób prowadzę sobie podbój. Czyli tak, zaczynam tutaj od dwóch żetonów. Następne regiony, które podbijam, muszą być regionami sąsiadującymi z tymi, gdzie ja już jestem, tak? Czyli przykładowo chcę sobie podbić takie bagna i także umieszczam tutaj dwa żetony. Następnie chcę powiedzmy pójść w tę stronę, więc aby znaleźć się na tych bagnach, potrzebuję dwóch żetonów bazowo, ale ponieważ jest tutaj jeden żeton neutralny, muszę dopłacić tutaj trzecim żetonem, czyli tutaj płacę trzy żetony. Żeton neutralny po prostu wypada nam już poza grę i już nie będzie uczestniczył dalej w rozgrywce. Następnie prowadzę podbój dalej, czyli tutaj powiedzmy też chcę zająć to pole. Potrzebuję do tego trzech żetonów, dwa bazowe plus jeden za właśnie żeton szary i powiedzmy, że będę chciał w ostatnim moim ruchu podbić region, dajmy na to z takimi górami. Ten region wymaga ode mnie trzech żetonów, natomiast mi zostało w ręce już tylko dwa żetony mojej rasy. W przypadku ostatniego podboju będę mógł liczyć na łut szczęścia i posiłkować się dodatkową kostką. Tak, tutaj na kostce są wartości 0, są też wartości od 1 do 3. I to jest po prostu taka dodatkowa siła, którą sobie dołożę do podbicia ostatniego regionu w mojej turze. Czyli rzucam kostką, nie ma tutaj nic, więc nie mogę podbić tego regionu. Gdyby była tutaj jakaś wartość tej dodatkowej siły, to wtedy będę mógł ten region po prostu normalnie zająć. Natomiast w sytuacji, kiedy nie udało mi się podbić ostatniego regionu, po prostu moje żetony muszę gdzieś umieścić na regionach, na których już się znajduję.
Po tym, jak doprowadziłem wszystkie podboje do końca, następuje przegrupowanie, czyli na każdym regionie muszę zostawić co najmniej jeden żeton swojej rasy, a wszystkie pozostałe żetony mogę dowolnie rozdzielić, czyli przykładowo, jeżeli chcę bronić regiony z lasami, bo dla mnie one są intratne, dają mi więcej punktów, to przydzielam tutaj więcej żetonów. I kiedy już doszło do takiego przegrupowania, liczę swoje punkty. To, ile zdobywam punktów, to jest ilość wszystkich regionów, które zajmuję swoimi rasami, czyli w tym wypadku będą to 4 regiony, plus dodatkowo jakieś dodatkowe punkty, jeżeli pozwala mi na to zdolność rasy albo zdolność specjalna. W tym wypadku lasy punktują mi dodatkowe +1, czyli zdobędę po prostu 6 punktów. Tak, biorę sobie 6 punktów z zasobów i umieszczam u siebie w swoim polu gry. No ale te punkty oczywiście są niejawne dla innych graczy, czyli musimy tutaj mniej więcej sobie szacować, kto ile punktów w trakcie gry zdobywa. Kolejny gracz i kolejny gracz i kolejny gracz także prowadzą ekspansję w podobny sposób. Natomiast od drugiej i kolejnej rundy mam wybór. Mogę swoją rundę, kiedy mam już jakąś aktywną rasę, rozegrać na dwa sposoby. Albo będę kontynuował swój podbój, albo będę wymierał daną rasą i po prostu w kolejnej rundzie po prostu będę dobierał jakąś nową rasę aktywną. Skupmy się w takim razie na tym pierwszym wariancie, czyli możliwości kontynuacji podboju. Jeżeli chcę kontynuować podbój, to po prostu zabieram żetony, dowolną ilość żetonów z regionów, gdzie już jestem. Mogę także jakieś tereny opuścić zupełnie, jest to jak najbardziej dopuszczalne. Mogę też wszystkie nawet swoje żetony zebrać i po prostu wejść na mapę tak, jakbym rozpoczynał dopiero ekspansję tak od zera, tak? Natomiast jeżeli po prostu sobie pozbierałem żetony wszystkie poza powiedzmy jednym na każdym regionie, to kontynuuję swoją ekspansję, czyli tak, no tutaj wyłożę dwa żetony, tutaj wyłożę kolejne dwa żetony, tutaj wyłożę trzy żetony, zabiję żeton neutralny, więc on sobie spadnie. Został mi ostatni, ostatni żeton, będę chciał zająć to pole, rzucam kostką, po tym jak zadeklarowałem, pach, udało się, pach. No i tutaj mam teraz fazę przegrupowania, czyli znowu mogę wziąć sobie żetony, które mam w nadmiarze i jakoś je podzielić i w tym momencie znowu dochodzi do liczenia punktów. Teraz już tych regionów mam więcej, więc będę więcej punktów zdobywał. Co się dzieje, kiedy atakuję jednostki przeciwnika?
Przykładowo, kolejny gracz wybrał sobie Mounted Wizards, tak, czyli konnych czarodziejów. Za każdym razem, kiedy dany gracz wybiera zestaw specjalnej zdolności i rasy, który już ma jakieś punkty na sobie, to on oczywiście te punkty także zabiera do siebie po tym, jak opłaci te zestawy, które leżą na górze, tak? Czyli tutaj na przykład konni czarodzieje będą chcieli wejść na planszę, no i oni mają tak, że pola, regiony, które mają pola albo łąki, po prostu będą atakowali, jak gdyby <clears throat> będą potrzebowali jeden żeton mniej do tego, żeby tam zaatakować, tak? No czyli tak. Wejdę sobie powiedzmy od tej strony, potrzebuję tutaj dwóch żetonów, ale ponieważ jest to łąka, to wystarczy mi jeden żeton czarodzieja. Następnie chcę zaatakować to pole, potrzebuję tutaj dwóch plus jeden żeton szczura, czyli trzech żetonów, ale minus jeden, ponieważ moja zdolność mi na to pozwala, czyli dwoma żetonami czarodziejów po prostu zabijam tego szczura. I teraz co się dzieje? Gracz, który gra takimi szczurami, po prostu wszystkie żetony, które zostają pokonane przez innego gracza, otrzymuje z powrotem do ręki, ale jeden żeton z tych, które zostały pokonane, zawsze musi po prostu odłożyć już do pudełka, tak? On już po prostu wypada z gry. Czyli ten jeden żeton szczura po prostu odłożył. Tutaj, jeżeli chce zaatakować, potrzebuje czterech czarodziejów, więc oni tutaj chodzą na te dwa szczury. No i znowu jeden szczur idzie do pudełka, a jeden szczur wraca do tego właściciela. Kolejne podboje, czyli przykładowo tutaj kosztuje mnie to 2 plus 1, ale ponieważ jest to łąka, to dwoma czarodziejami sobie tutaj wchodzę. A nie potrafię się dzisiaj wysłowić, więc ten jeden szczur sobie spada i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś tam sobie powiedzmy, nie wiem, tutaj próbuję, pach, nie udało się, dobra, więc czarodziej sobie wróci. Ok. I teraz tak. Po tym, jak ten gracz aktywny przegrupuje się, podliczy i tak dalej, i tak dalej, to wszyscy gracze, którzy w trakcie ekspansji tego innego gracza stracili swoje jednostki, po prostu będą musieli umieścić je na planszy na regionach, które dalej zajmują. Natomiast jeśli by się tak zdarzyło, że jakiś gracz zostanie w zupełności po prostu zmieciony z planszy, to wtedy te jego żetony zostają u niego tak długo do następnej rundy, kiedy on po prostu będzie mógł tymi żetonami z powrotem wejść na planszę, stosując się do tych zasad, tak jak przy pierwszym podboju. Ok? Dobra, więc już jesteśmy na końcu zasad. Teraz creme de la creme tej gry, czyli wymieranie swoją rasą. Przykładowo gracz grający szczurami ma tutaj już tych szczurów trochę mało, no i stwierdza, że no, nie chce już prowadzić ekspansji, ponieważ te szczury już zostały trochę wybite, więc będzie wymierał. Czyli w swojej turze To, co robi, musi odwrócić żeton specjalnej zdolności. Jeśli tutaj jest pokazane, że ten żeton, ta zdolność nie jest aktywna przy wymarciu, to po prostu odrzuca go już poza grę do pudła. Odwraca też swój żeton aktywnej rasy. I teraz ta rasa staje się rasą na wymarciu. Na wszystkich regionach, na których ma chociaż jeden żeton, odwraca jeden żeton, a wszystkie pozostałe żetony, które były w nadmiarze, odkłada do pudła poza grę. I w taki sposób szczury sobie tutaj na planszy wymarły. Następnie po takim wymarciu podlicza punkty, czyli wszystkie jego tereny nadal będą punktowały. No ale zauważcie, że ponieważ odrzuciłem tą specjalną zdolność leśne, no to już nie otrzymuję dodatkowych punktów za lasy, czyli po prostu zdobędę 5 punktów, a nie 8, tak jakbym zdobył z aktywnych ras. I na tym taka tura się kończy. Dopiero w następnej rundzie gry gracz grający szczurami będzie mógł znowu wybrać, wykupić nowy zestaw rasy i jakiejś zdolności i wprowadzić ją na planszę. Po tym jak wprowadzi jakąś nową rasę aktywną na planszę, będzie zdobywał punkty zarówno za swoją rasę aktywną, jak i jeszcze za tereny, które są zajęte przez rasę wymartą. Natomiast może też wymrzeć swoją aktywną rasą i w takim przypadku, jeżeli wymiera nową aktywną rasą, to rasa, która była wymarta już wcześniej, już zupełnie wtedy będzie spadała z planszy. Jeżeli chodzi jeszcze o dodatkowe zasady podbojów, to jak najbardziej można atakować swoją aktywną rasą swoją rasę wymartą, jeżeli na przykład jakiś region będzie bardziej intratny dla tej rasy aktywnej, bo zdobywa na przykład więcej punktów, jak najbardziej jest to możliwe. Jest parę wyjątków, jeżeli chodzi o wymieranie. Przykładowo zdolność uduchowione pozwala, że można mieć dwie rasy wymarłe jednocześnie i jedną aktywną. Są na przykład gule, które w momencie wymarcia można nimi grać tak jak aktywną rasą, więc jest tutaj dużo, dużo, dużo takich drobnych zasad, które zobaczycie w trakcie gry, co się tutaj będzie działo i w jaki sposób one będą wpływały na rozgrywkę.
Jeżeli chodzi o licznik rund, no to tutaj gramy przez 10 rund. Po 10. rundzie po prostu gra się kończy natychmiast i sprawdzamy punkty. Kto zdobył najwięcej punktów, wygrywa. Jeżeli jest remis, to pierwszym i jedynym tiebreakerem jest po prostu ilość wszystkich żetonów, zarówno swojej rasy aktywnej, jak i ras wymarłych, które mamy jeszcze na planszy. Jeżeli dalej jest remis, to wtedy ci gracze dzielą się zwycięstwem. To jest tyle, jeżeli chodzi o zasady gry Small World. Do tej gry zostało wydane wiele dodatków, zostały wydane także różne wersje Small World Underground oraz Small World World of Warcraft. Także powiemy sobie o tym troszeczkę w przypadku naszej recenzji, tam się będziemy też do tego odnosić. Ale jeżeli macie jakieś pytania co do zasad, co do rozgrywki, śmiało piszcie nam w komentarzu pod tym filmem na YouTubie i postaramy się o wszystkim Wam opowiedzieć. Sprawdzam sobie, czy były jakieś pytania na czacie co do zasad, ale nie widzę. Także jeszcze raz zachęcam, jeżeli coś Wam się nasunie w międzyczasie, po prostu napiszcie nam komentarz. Natomiast na ten moment już Wam bardzo serdecznie dziękujemy, a przede wszystkim dziękujemy naszym wspaniałym patronom, dzięki którym nagrywamy nasze materiały z taką jakością i częstotliwością i stale się poprawiamy, jeśli chodzi o sprzęt, tak? Czyli są to wspieracz anonimowy Misiu, dorosły osobnik zakazany Nick, Gary Śpiechu, Abba, Parasite, Los Torpedos oraz Przemek. Wspaniali ludzie, dwóch z tych jegomościów będzie mi towarzyszyło dzisiaj w trakcie rozgrywki, także będziecie mogli zobaczyć po prostu, kto tutaj najbardziej szasta hajsem na bestię i z czyjej wypłaty kupujemy super sprzęty. Bardzo serdecznie dziękujemy sklepowi 3 Trolle, sklepowi z grami, akcesoriami planszówkowymi, polecamy ich ofertę, są super, wspierają nas, ponieważ fundują główną nagrodę w konkursie dla naszych patronów, więc bardzo serdecznie zachęcamy, żeby właśnie ten sklep sobie zobaczyć. Tymczasem dziękujemy już Wam bardzo serdecznie. Widzów na Twitchu prosimy o chwilkę przerwy, gdzie my się tutaj przełączymy na inną kamerę. Natomiast widzów na YouTubie zapraszamy do kolejnych filmów właśnie z pełną rozgrywką i naszą recenzją gry Small World. Trzymajcie się cieplutko. Byryby. Zapraszamy na przerwę.
Planszowe bestie.